Jeden z najbardziej kultowych filmów w dziejach kina prędzej czy później musiał się pojawić w tej serii. Ile to już lat minęło od premiery niezapomnianej historii science fiction, w której ludzie walczyli o swoją wolność, próbując wydostać się spod tyranii maszyn. Aż tyle? Matko boska! Jednak Matrix mimo upływu lat wciąż trzyma się świetnie. Eklektyczna fabuła złożona ze wszystkich toposów i schematów kulturowych, jakie powstały w XX wieku, do dziś elektryzuje. Efekty niegdyś przełomowe może dziś już tak nie powalają na kolana, ale i tak Matrix dobrze znosi próbę czasu. Z pewnością trzyma się lepiej niż pozostałe części, o których nie będziemy tu wspominać. Oto najciekawsze fakty o Matrixie. Bracia Wachowscy, to znaczy kiedy jeszcze byli braćmi, przedstawili Warner Bros. Scenariusz filmu i zaproponowali budżet wynoszący 80 milionów dolarów. Szefowie Warnera stwierdzili, że to za dużo i zamiast tego zaoferowali twórcom 10 milionów. Wachowscy wzięli pieniądze i wydali wszystkie na nakręcenie pierwszych 10 minut filmu, czyli otwierającej obraz sekwencji z Trinity. Gdy włodarze Warner Bros. Zobaczyli efekt, przyznali Wachowskim wcześniej postulowany przez nich budżet. A gdyby się nie udało? Cóż, dostalibyśmy naprawdę dobry film krótkometrażowy z Hugo Weavingiem i Carrie-Anne Moss. Słynny choreograf sztuk walki pochodzący z Hongkongu, Wu Ping, długo nie dawał się namówić na wzięcie udziału w produkcji. Twierdził, że nie chce pracować z tak mało znanymi twórcami, jakimi wtedy byli Wachowscy. I żeby ich zniechęcić, stawiał niecodzienne warunki. Najpierw zażądał astronomicznej gaży jak na choreografa, potem twierdził, że będzie pracować tylko jeśli dostanie pełną kontrolę nad inscenizacją scen walki, a do tego zabierze głównych aktorów na 4-miesięczny trening. Wachowscy zafascynowani dokonaniami Wu Pinga w filmach akcji rodem z Hongkongu tak bardzo chcieli z nim pracować, że przystawali na wszystko. Ten przekonał się ostatecznie, gdy przeczytał scenariusz.
This is a sparring program.
W scenie walki Morfeusza i Neo, Keanu Reeves w pewnym momencie przed przypuszczeniem ataku pociera nos kciukiem. To charakterystyczny ruch Bruce'a Lee, który często prezentował w swoich filmach. Ten drobny detal był improwizacją Reevesa. Według greckiej mitologii Morfeusz jest bogiem snów. Współgra to z jego rolą w filmie jako tego, który wybudza kolejne osoby z Matrixa, pokazując im prawdziwy świat.
Wszystkie sceny, które rozgrywają się wewnątrz Matrixa, są kadrowane przez zielony filtr. Kadry skąpane są w odcieniu zieleni, tak jakbyśmy obserwowali wydarzenia na komputerowym monitorze, to znaczy takim z lat 90. Ujęcia rozgrywające się w prawdziwym świecie takiej tonacji kolorystycznej nie posiadają. Scena walki Neo i Morfeusza, która nie rozgrywa się ani naprawdę, ani w Matrixie, jest zaś utrzymana w tonacji żółci i brązu. Zaś kolor niebieski i błękitny zostały zupełnie usunięte z ujęć świata zewnętrznego, jaki widzimy w filmie, po to, aby podkreślić, jak ponury i nieprzyjazny był Matrix.
What the hell?
W pierwszych trzech kwadransach filmu, czyli w ekspozycji, Neo wypowiada 80 kwestii, z czego aż 44 to pytania. Oddaje to sytuację bohatera, który poszukuje prawdy na temat otaczającego go świata, a brnąc w głąb króliczej nory czuje się coraz bardziej zagubiony. W czasie kręcenia zdjęć Carrie-Anne Moss skręciła sobie kostkę, ale nie poinformowała o tym nikogo z obsady aż do zakończenia produkcji, by nie stracić roli. W niezapomnianej scenie, w której Morfeusz stara się pomóc Neo w ucieczce z wieżowca, gdy ścigają go agenci, Keanu Reeves naprawdę wyszedł za okno budynku i zagrał scenę na 34. piętrze bez pomocy kaskadera. Data, jaką widzimy podczas pierwszej rozmowy telefonicznej, jaką słyszymy w filmie, to 18 lutego 1998 roku. Data podczas kończącej film rozmowy Neo to 18 września 1999 roku. Oznaczałoby to, że wydarzenia w filmie rozegrały się dokładnie w ciągu 19 miesięcy. Rolę Neo pierwotnie zaoferowano Willowi Smithowi, lecz ten ją odrzucił na rzecz filmu Bardzo Dziki Zachód, który to film później zebrał wianuszek złotych malin. Rolę musiał odrzucić również Nicolas Cage ze względu na rodzinne zobowiązania. Zaś pierwszym wyborem Wachowskich miał być Johnny Depp, jednak studio chciało zatrudnić bardziej znanego ówcześnie aktora i proponowało kandydatury Brada Pitta czy Vala Kilmera. Do zagrania Neo brano pod uwagę również Toma Cruise'a i Leonardo DiCaprio. Ostatecznie na horyzoncie pojawił się Keanu Reeves i pogodził wszystkich. Rolę Morfeusza odrzucił z kolei Sean Connery, czego bardzo później żałował. Do odegrania tej postaci rozpatrywani byli też Russell Crowe, Samuel L. Jackson i Gary Oldman. Co do agenta Smitha, to ofertę zagrania głównego Nemezis Neo otrzymał Jean Reno. Leon Zawodowiec zdecydował się jednak na udział w Godzilli Rolanda Emmericha. Wachowscy ostatecznie wybrali Hugo Weavinga, będąc pod wrażeniem jego roli niewidomego w australijskim filmie Dowód z 1991 roku. Zresztą sposób bycia Weavinga w tym filmie wygląda nader znajomo.
Cute little white knickers. She's gonna die for sure.
Where's her friend Candy?
In the fridge.
A co z Trinity? Tę rolę oferowano Angelinie Jolie, która wybrała jednak grę w przerwanej lekcji muzyki, za który to film dostała Oscara. Rolę odrzuciła też ówczesna gwiazda z archiwum X, Gillian Anderson.
Listen to me, Coppertop.
Pierwotnie postać Switch miała być kobietą jedynie w prawdziwym świecie. W Matrixie miała mieć postać męską i rzecz jasna grałby ją inny aktor. Stąd też zresztą wzięło się imię tej postaci. Ostatecznie Wachowscy zmienili plany i Belinda McClory zagrała pełną rolę. Kod Matrixa, jaki widzimy na ekranach na pokładzie Nabuchodonozora, a także w charakterystycznym openingu filmu, składa się z odwróconych liter, liczb i japońskich znaków katakana. Na pewno wielu z nas zadawało sobie pytanie, którą pigułkę by wybrało. Wachowscy spytani o to w jednym z wywiadów zgodnie odpowiedzieli, że niebieską. Gdy Tank programuje Neo techniki sztuk walki, na ekranie komputera pojawiają się nazwy kolejnych stylów, które właśnie są aplikowane do umysłu bohatera. Jednym z nich jest Pijany Boks. Jest to nawiązanie do filmu Pijany Mistrz z Jackie Chanem z 1978 roku, gdzie główny bohater, niestroniący od kieliszka, był ekspertem od tej specyficznej sztuki walki. Co ciekawe, reżyserem i choreografem walk w tamtym filmie był Wu Ping. Numer mieszkania Neo na początku filmu to 101. Jest to nawiązanie do roku 1984 George'a Orwella, jednej z najsłynniejszych książek o niewoli totalitaryzmu. W książce Orwella pokój 101 był specjalnym miejscem w Ministerstwie Miłości, gdzie więźniów poddawano drastycznym torturom, prezentując im ich najgorsze lęki.
I think it's something people have never seen before, and it's
Gdy Wachowscy zanieśli scenariusz filmu producentowi Joelowi Silverowi, ten był nim z miejsca zachwycony. Zresztą Silver już wcześniej cenił ich za scenariusz filmu Zabójcy z Sylwestrem Stallone. Stwierdził jednak, że Warner Bros. Nie pozwoli wyreżyserować takiego filmu dwóm debiutantom. To też poradził im, by wcześniej stworzyli coś tańszego, co pokazałoby ich możliwości. Tak powstały Brudne Pieniądze, lesbijski kryminał, który stylem przedstawiania świata już zapowiadał chłodną estetykę Matrixa. Szefowie Warner Brothers po sukcesie tego tytułu powierzyli Wachowskim reżyserię wielkiego blockbustera. Przy kręceniu ujęć z wykorzystaniem efektu bullet time korzystano ze 120 kamer nagrywających każdy szczegół ruchu aktorów. Co więcej, przed rozpoczęciem filmowania każde tego typu ujęcie było wcześniej skrupulatnie planowane i opracowywane w komputerze jako animowana symulacja.
But I think the director's observing technology, and then they ask the right question At the right time.
Postać Cyphera to żartobliwe nawiązanie do dwóch prezydentów Stanów Zjednoczonych, Richarda Nixona i Ronalda Reagana. Ta kwestia Cyphera
I don't want to remember nothing. Nothing.
to zgrywa z Nixona i jego wypowiedzi w czasie afery Watergate, zaś nawiązaniem do Reagana poza matrixowym nazwiskiem postaci jest fakt, że Cypher po ponownym podłączeniu do Matrixa chce być kimś bogatym. Może aktorem? Czyli dokładnie jak Reagan przed rozpoczęciem kariery politycznej. Rolę dwóch czyścicieli okien, którzy występują w scenie rozmowy Thomasa Andersona z szefem na początku filmu, odegrali reżyserzy Matrixa we własnej osobie. To znaczy osobach.
They are guarding all the doors. They are holding all the keys.
I to już wszystkie ciekawostki o Matrixie, jakie dla Was przygotowaliśmy. Po więcej filmowych faktów zapraszamy na następny odcinek Poza kadrem. Déjà vu? A może jednak to nie były wszystkie ciekawostki? Na deser jeszcze kilka najciekawszych błędów, jakie możemy zobaczyć w filmie. Trinity przykłada broń do skroni agenta na dachu, lecz w momencie strzału jest on skierowany twarzą do pistoletu. Podczas sceny lotu helikopterem po uwolnieniu Morfeusza w pewnej chwili można dostrzec linkę zabezpieczającą. Podczas walki agenta Smitha z Morfeuszem, Smith niszczy pięścią ścianę, robiąc w niej sporą dziurę, lecz dwa ujęcia później ściana jest znowu cała. W scenie na dachu Neo rzuca na ziemię pistolety. W słynnym ujęciu bullet time broni nie widać, lecz chwilę później, gdy leży on w tym miejscu po postrzale, bronie znów się pojawiają.
I know you're Neo.
No dobra, tym razem naprawdę się z wami żegnamy. Do zobaczenia w następnym Poza kadrem. I pamiętajcie.
There is no spoon.